Biedna dziewczynka siedziała przy drodze i jadła suchy chleb. W tym samym miejscu matka kłóciła się ze swoim synem, mówiąc, że potrzebuje dziś synowej, bo jej cierpliwość się skończyła. Nagle zauważyła dziewczynkę i stwierdziła, że wygląda bardzo niewinnie i może się nadać. Podeszła do niej, podała jej wizytówkę i zaproponowała, aby została jej synową choćby na jeden dzień. Syn natychmiast zaprotestował, obawiając się drwin byłej żony. Dziewczynka odpowiedziała ze złością, że nie ma zamiaru wychodzić za niego za mąż i chce tylko spokojnie zjeść. Matka jednak łagodnie wyjaśniła, że jeśli się zgodzi, otrzyma szansę, która może odmienić jej życie i pozwolić jej żyć z godnością. Dziewczynka zamyśliła się i pomyślała, że po raz pierwszy ktoś nie okazuje jej nienawiści, lecz mówi o szacunku. Hamza spojrzał na nią i kazał jej się przebrać, na co dziewczynka odpowiedziała, że kupiła swoje ubranie na nowy rok, a czerwony kolor symbolizuje szczęście. Matka wręczyła jej sukienkę i poprosiła, by ją założyła. Dziewczynka uśmiechnęła się i obiecała wrócić za 5 minut, po czym odeszła. W tym czasie pojawiła się Fatima ze swoim nowym mężem, Zaidem. Hamza, widząc byłą żonę, odwrócił wzrok i pomyślał, co się stanie, jeśli zobaczy jego obecną żonę. Gdy próbował odejść, Fatima zatrzymała go, szydząc z niego i przedstawiając Zaida jako swojego nowego, lepszego męża. Zaczęła go obrażać, a Hamza spokojnie odpowiedział, że wkrótce się ożeni i że jego żona jest piękna jak wielka gwiazda. Słysząc to, biedna dziewczynka uśmiechnęła się z daleka, myśląc, że przynajmniej przez jeden dzień może poczuć się jak gwiazda. Fatima wyśmiała jego słowa, a Zaid z pogardą skomentował jego wygląd, proponując mu pracę przy sprzątaniu biura, po czym Fatima dumnie dodała, że jej mąż jest dyrektorem Young Group. Zaid potwierdził to arogancko, jednak gdy pojawił się sekretarz, zignorował Zaida i ukłonił się Hamzie, witając go jako prezesa. Zapadła cisza, a Fatima i Zaid byli wstrząśnięci. W tym momencie wróciła dziewczynka po przebraniu. Wyglądała jak modelka, piękna i pewna siebie, przyciągając spojrzenia wszystkich. Matka uśmiechnęła się, chwyciła ją za rękę, a Hamza stanął obok niej. Gdy mieli odejść, Zaid próbował ich zatrzymać i przeprosić, lecz Hamza spokojnie oznajmił, że nie spodziewał się tak aroganckiej osoby na stanowisku dyrektora i zwolnił go z pracy. Troje z nich odeszło, a Fatima i Zaid zostali w szoku, uświadamiając sobie, że prawdziwa wielkość tkwi w charakterze i umiejętności okazywania szacunku innym, a nie w bogactwie czy ubraniach. Czy